Pięć najbardziej oryginalnych jaszczurek na świecie.
Pięć.
Gekon liścioogonowy to fascynujący gatunek jaszczurki, który występuje na Madagaskarze. Jest znany ze swojego niezwykłego kamuflażu, który umożliwia mu doskonale blendowanie się z otoczeniem. Charakterystyczne dla tych jaszczurek jest ich zdolność do przypominania wyglądem liści czy kory drzew, co sprawia, że są trudne do zauważenia przez drapieżniki i ludzi. Gekony liścioogonowe mają długie ogony, zakończone wydłużonymi strukturami, które przypominają liście. Te liście nie tylko pomagają w kamuflażu, ale także mogą być wykorzystywane do zmylenia drapieżników. Gdy gekon czuje się zagrożony, może ruszać ogonem, naśladując ruchy liścia poruszającego się pod wpływem wiatru. Te jaszczurki polują głównie na owady. Ich ciała są spłaszczone, co ułatwia im poruszanie się między gałęziami i liśćmi. Ponadto ich oczy posiadają pionowe źrenice, co jest charakterystyczną cechą dla zwierząt nocnych. Gekony liścioogonowe są jednymi z najbardziej nietypowych i adaptacyjnych jaszczurek, podkreślając różnorodność i zdolności przystosowawcze przyrody.
Cztery.
Waran z Komodo to jaszczur z rodziny waranowatych, zamieszkujący indonezyjskie wyspy Komodo, Rinca, Flores i Gili Motang. Jest to największy żyjący jaszczur, osiągający długość powyżej trzech metrów i wagę przekraczającą siedemdziesiąt kilogramów. Jego ciało jest masywne, pokryte twardymi łuskami o szaro-brązowej barwie. Skóra warana jest oszczęciniona, nadając mu charakterystyczny wygląd. Głowa jest szeroka, a ogon długi i muskularny. Waran z Komodo jest drapieżnikiem, polującym głównie na większe zwierzęta, takie jak jelenie czy bawoły. Posiada silne szczęki i ostry zgryz, a także zdolność wytwarzania jadu, co sprawia, że jest niezwykle skutecznym drapieżnikiem. W życiu społecznym waranów dominuje samotność. Dorosłe osobniki są terytorialne i bronią swoich obszarów przed innymi waranami. W przypadku konfliktów mogą występować walki o dominację na danym terenie. Proces rozmnażania jest dość enigmatyczny, a samice składają jaja w specjalnie przygotowanych gniazdach. Gatunek ten jest zagrożony wyginięciem głównie z powodu utraty siedlisk, klusownictwa i konfliktów z ludźmi. W związku z tym podjęto liczne działania na rzecz ochrony tego gatunku, takie jak utworzenie obszarów chronionych i programy hodowli w niewoli. Niemniej jednak, dalsze wysiłki są konieczne, aby zapewnić przetrwanie warana z Komodo i zachować równowagę ekosystemów, w których żyje.
Trzy.
Jaszczurka falbankowa to wyjątkowy gad zamieszkujący północną i północno-wschodnią Australię i Nową Gwineę. Charakterystyczną cechą tego gada jest rozwijany kołnierz na grzbiecie, który potrafi rozwijać i rozkładać w formie frędzli, co jest wykorzystywane do odstraszania potencjalnych drapieżników lub w sytuacjach stresujących. Osiąga długość od osiemdziesięciu do około dziewięćdziesięciu jeden centymetrów, ciało jest wydłużone i smukłe. Głowa jest stosunkowo mała w porównaniu do reszty ciała, a oczy osadzone wysoko, co umożliwia jej szeroki zakres widzenia. Płaszcz na grzbiecie, znany jako kołnierz, jest złożony z cienkich, wydłużonych fałd skórnych. W sytuacji zagrożenia jest w stanie rozwijać ten kołnierz, dając wrażenie większego rozmiaru ciała. To zachowanie jest często stosowane jako forma obrony przed drapieżnikami, a także jako sposób na zaimponowanie partnerowi w trakcie sezonu godowego. Jaszczurka falbankowa to zwierzę natrzewne, aktywne w dzień. Jej dieta obejmuje owady, małe gryzonie i jaja. Środowisko obejmuje lasy deszczowe i zarośla, gdzie może skorzystać z naturalnych zakamarków i gałęzi drzew. Podobnie jak wiele gatunków gadów, jest zagrożony utratą siedlisk z powodu działalności ludzkiej, takiej jak rozwój miejski i wylesianie. W niektórych obszarach podlegają ochronie prawnej, ale konieczne są dalsze działania na rzecz zachowania ich naturalnych środowisk i ochrony przed klusownictwem.
Dwa.
GilaMonster to jedyny jadowity gatunek jaszczurki żyjący w Ameryce Północnej. Charakteryzuje się stosunkowo krępym ciałem, krótkimi kończynami i twardą, brodawkowatą skórą pokrytą charakterystycznymi plamami o kolorach od pomarańczowego i żółtego do czarnego. Ich ubarwienie stanowi formę kamuflażu, pomagając w mimikrze w naturalnym środowisku pustynnym i skalistym. Jest jednym z większych jaszczurek w Ameryce Północnej, osiągając długość od trzydziestu do sześćdziesięciu centymetrów, przy czym samice są zazwyczaj nieco mniejsze od samców. Ma krótkie, mocne kończyny z mocnymi pazurami, co umożliwia mu skuteczne poruszanie się po ziemi. Słynie z faktu, że jest jednym z niewielu jadowitych gatunków jaszczurek. Jego jad jest produkowany przez gruczoły ślinowe znajdujące się w szczękach. Używa jadu głównie do obrony przed drapieżnikami lub w czasie walki o partnera w okresie godowym. Jad zawiera neurotoksyny, które wpływają na układ nerwowy ofiary. GilaMonster jest wszystkożerny, a jego dieta obejmuje jaja ptaków, małe gryzonie, jaja gadów, a także nektar i owoce. Jednak ze względu na swoje niskie tempo metabolizmu może przetrwać bez jedzenia przez długi czas. Gad jest chroniony przez prawo w niektórych stanach, a jego obserwacja w naturalnym środowisku stanowi szczególną atrakcję dla entuzjastów przyrody.
jeden.
ThornyDevil to unikalna jaszczurka zamieszkująca obszary pustynne i suche regiony Australii. Jest jednym z najbardziej charakterystycznych gadów ze względu na swoje wyjątkowe cechy morfologiczne i dostosowania do trudnych warunków środowiska. Osiąga zazwyczaj długość od dwudziestu do dwudziestu pięciu centymetrów, a jego ciało jest pokryte sztywnymi kolcami i naroślami, które stanowią skuteczną ochronę przed drapieżnikami. Ubarwienie jest zazwyczaj jasnobrązowe, przypominające piasek, co pomaga w kamuflażu na pustynnym podłożu. Charakterystyczną cechą jest jego zdolność do zbierania wody z deszczu i kierowania jej do pyska za pomocą kanalików na powierzchni ciała. Początkowo może to wydawać się paradoksalne, biorąc pod uwagę pustynne środowisko, jednak nawet niewielkie ilości wody są dla niego cenne. Jedzenie obejmuje głównie mrówki, termity i inne małe owady. Jego wyjątkowe dostosowania do pustynnego życia obejmują również umiejętność poruszania się w sposób, który minimalizuje kontakt z gorącym podłożem. Są zazwyczaj samotnikami, a ich aktywność jest zazwyczaj skoncentrowana na porach porannych, kiedy temperatura jest bardziej znośna. W czasie upałów mogą schować się w cieniu roślin czy skał. Mimo że nie jest zagrożony wyginięciem, jest chroniony przez australijskie prawo. Jego wyjątkowy wygląd i dostosowania do trudnych warunków pustynnych sprawiają, że jest fascynującym przedstawicielem fauny Australii.
Subskrybując kanał będziesz na bieżąco z nowymi materiałami, jak i pomagasz nam się rozwijać. Jeśli podobał Ci się film, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz i słyszymy się następnym razem. Cześć!